Słuchajcie, ja często nagrywam takie filmy, w których daję jakieś hasło przewodnie, do którego się później odnoszę. Dzisiaj miałem wam dać takie hasło wyrachowanie i powiem szczerze, że najlepiej odda to, jak obejrzycie sobie film Krzysztofa Gonciarza, wpiszecie sobie na YouTubie Pandora Gate dwa i tam będzie długi film, on ma dwie godziny, ale polecam go obejrzeć. Ja Krzysztofa Gonciarza znam od dawna, oglądałem go jeszcze jako e, no, sporo młodszy chłopak i taki nagrał kiedyś taki film Krok Pierwszy. I ten Krok Pierwszy to był bardzo fajny film i on mnie wtedy zainspirował, bo to była taka produkcja, która dała mi do myślenia, że YouTube to będzie coś więcej niż tylko taki portal, na którym sobie ludzie wrzucają filmiki. I to się sprawdziło i to, co go później dotknęło i czym się później zajmował, trochę odbiegało od tego, czym ja się interesuję na co dzień, więc gdzieś tam odbiłem od tego kontentu, który tworzy, ale uwierzcie mi, że jeżeli chcecie zobaczyć prawdziwe wyrachowanie, to koniecznie obejrzyjcie ten jego materiał. Pozdrawiam serdecznie.